Zadanie czwarte za trzy punkty kadet. Pole prostokąta A B C D wynosi dziesięć. Punkty M i N są środkami boków A D i B C. Jakie jest pole czworokąta? A pół, B dwa i pół, C pięć, D siedem i pół, E dziesięć. Popatrzmy na te dwa trójkąty. Te dwa trójkąty są przystające, są identyczne, bo to jest przecież połowa i tu jest połowa. Te boki są równe, te kąty są równe. Na przykład gdybyś chciał uzasadnić, to masz cechę przystawania trójkątów bok, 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 kąt. Czyli te dwa trójkąty są identyczne. Poprowadzę tu taką linię łączącą te dwa punkty M i N, to są środki tych boków. I widzisz, że nasz prostokąt został podzielony na cztery identyczne trójkąty. Albo przystające trójkąty, jak wolisz. I teraz przesunę sobie ten zielony trójkąt troszkę wyżej, żółty niżej. I teraz, jak widzisz, otrzymam połowę w kolorze zielonym i połowę w kolorze żółto-czerwonym. Więc pole tego zielonego czworokąta wynosi połowę pola całego prostokąta. A ponieważ pole całego prostokąta było dziesięć, więc pole tego czworokąta M B N D to jest pięć.